Hejka, dzisiaj mini haul zakupowy. Pierwsza rzecz to takie żelki do obierania. Druga rzecz też żelki do obierania, tylko tym razem o smaku ananasu, a te były o smaku mango. I te kupiłam za 7 zł, a te kupiłam za 4. Oh, masakra. Więc wpadajcie na następny odcinek, jak będę je testować i sprawdzać, które są lepsze. Trzecia rzecz to takie jakby lody chupa chupsy do zamrożenia. Czwarta rzecz to taka mini szczotka z lusterkiem, taka na przykład do szkoły sobie wezmę. Kolejna rzecz, już nie wiem która, taki stworek ślimaczek, to wpadajcie na odcinek z otwierania.
Jeszcze ostatnie to takie mochi truskawkowe. To już wszystko, pa!